No to co, lecimy. Kolejny odcinek Angry Birds Epic. Weźmy sobie te wszystkie nagrody. Okej, to zacznijmy od jakiegoś fa... Czemu dostaję tylko przedmioty do bomby? Powiedzcie mi. Okej, jeszcze jedna próba. O, to już, już jest coś lepszego. Już jest coś lepszego, chociaż atak by był bardziej, bardziej dla mnie przydatny. No ale mimo wszystko jest całkiem dobrze. Eee, no i jeszcze sobie zniszczymy te przedmioty. Zawsze to skrzyneczka jakaś. O, tu mamy aż więcej tarcz. Dobra, dobra. Zawsze to się przyda. Dostaniemy jakieś nowe surowce i mówicie, że tutaj podpowiedź była, że mam jakieś nowe klasy. Tylko czy ja chcę samuraja? Czy samuraj będzie na tyle dobry? Tu w ogóle gdzieś tu u góry można było kupić, tak? Co my tu mamy? Tu mamy eliksir, to ja sobie go kupię. E, ale że gdzieś tu można było u góry, tak? Tutaj. Druid i samuraj. No możemy kupić, tylko pytanie, czy my chcemy zmieniać team? Mogę spróbować, żebyśmy Matyldę zrobili na... Tego zrobimy na samuraja, a Matyldę na druidkę. No i dobra, no i zobaczymy, czy Chuck ma być taki? No zobacz, po, polećcie mi, jakiego Chucka w tej kombinacji najlepiej wybrać. Możecie mi podpowiedzieć, bo szczerze to nie mam pomysłu. Tylko teraz tak. E, pytanie, czekajcie, co on tutaj ma? Więcej obrażeń. Okej, to, to nam się przyda. Sprawdźmy tu tego samuraja. <clears throat> No, to też nie jest jakaś kosmiczna ilość obrażeń. My się będziemy marnie healować, mi się wydaje. Czy jeżeli chodzi o heale, to będzie to mega słabe. Chyba że ona nas tutaj jakoś... Ten jest odporny, ten też jest odporny. No to było chyba bardzo słabe. Czyli tak naprawdę to my musimy chyba zrobić coś takiego. Tu się uleczyć. Tu dać nam ochronę. Muszę jeszcze się nauczyć kombinacji, jak tym grać, ale... Ale obrażenia mamy zmniejszone o czterdzieści pięćdziesiąt procent, to jest bardzo dużo, tak szczerze mówiąc. Dobra. To powinno nam załatwić sprawę. Ale Red teraz o wiele więcej zadaje obrażeń, więc to jest mega.
No i też dwie żółte gwiazdki. No ale źle zacząłem grę, więc może to dlatego. <clears throat> Mały heal jest druidką i to jest problem. Wiecie? Chyba żebyśmy wzięli... Nie no. Dobra, spróbujemy tak czy siak. Musimy bluesa uratować, niebieskiego. Teraz tak, żebyśmy błędu nie popełnili. Ten tu leczenie ma. Czekajcie. Co on robi w ogóle? Przywołuje kogoś, tak? Co on tutaj za mu daje? Healuje jakby te jednostki. Aha, on tych wszystkich będzie healował teraz. O ten gagatek, no. Nie wiem, jakoś nie jestem przekonany, słuchajcie, do tego teamu, tak szczerze mówiąc. No ale może się mylę. Dobra, zróbmy coś takiego. No, na siebie dał heala. Dobra, teraz powinniśmy to załatwić już, no bo co? Innej opcji nie ma moim zdaniem. Dawaj. Mam nadzieję, że go... Dobra, jeszcze krytyk wskoczył. Poszło dobrze, ale też chyba nie będzie trzech gwiazdek, tak mi się wydaje, bo za długo walczyliśmy. A nie, okej. Cofam, co powiedziałem. W ogóle zróbmy sobie print screena, a być może użyję tej świnki do miniaturki.
Okej, jesteśmy blisko w ogóle. Tu jest niebieski. Będzie walka chyba. Patrzcie, tu jest blues. A print screena sobie zróbmy. Okej, e, chyba że zamiast Matyldy wziąć bombę. Nie no, heal się zawsze przyda, nie? Leczenie zawsze w cenie. U. Ty, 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 ty. Oni mają... Matylda tu jest totalnie nie, nieprzydatna moim zdaniem. Jedynie chyba do leczenia, no bo co innego. Samuraj jest całkiem dobry. Tak czy siak. Natomiast Matylda, druidka tutaj, oni są odporni na negatywne efekty, więc akurat pod tym względem moim zdaniem średnio się spisują. Pa, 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 pam. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Chociaż mam nadzieję, że to nie sprawiło, że mniej punktów dostanę, nie? Bo to mogłem użyć papryki od razu. Okej, rzutem na taśmę. Nie było tak źle. Może być zawsze gorzej, prawda? Trzeba cieszyć się z tym, z tego, co mamy. A, to jeszcze nie koniec, ale to już zrobimy w następnym odcinku. Sprawdźcie kolejne odcinki, które wam się tu wyświetlą na ekranie.